Ahoj, tutaj Husarz1444 i dzisiaj przygotowałem dla was odcinek jeńców. Opowiem wam, jak prawie wybuchła trzecia wojna światowa i to jeszcze w dosyć głupi sposób. Co prawda jest to całkiem znana historia, ale tak czy siak jest warta opowiedzenia. Zapraszam do oglądania.
Ha, ho, ho! Jeńcy, proszę pana, no jeńcy! Pierwsze skojarzenie moje.
Dobra, zaczynajmy. Cała sytuacja zaczyna się w 1983 roku. Co się wtedy działo? W sumie nic ciekawego oprócz tego, że cały czas nawalały się dwa mocne państwa. Mowa tu oczywiście o Amerykańcach i o ZSRR. Mówiąc nawalały się, mam na myśli raczej ciągłe straszenie się atomówkami niż jakąkolwiek regularną walkę. Mimo że Związek Radziecki raczej słabł, to w dalszym ciągu prowadził dosyć agresywną politykę. Trwała wtedy na przykład inwazja na Afganistan. We wrześniu zestrzelili oni cywilny lot Korean Air 007 i wtedy trochę mocno się przestraszyli, że Ameryka na to odpowie. Podsumowując, było nieciekawie. Teraz nasza historia przechodzi w ręce pewnego radzieckiego żołdaka. Był to pułkownik Stanisław Pietrow. Taki fajny dziadziuś. No dobra, wtedy jeszcze nie taki dziadziuś. Pełnił on sobie dyżur w centrum dowodzenia Sierpuchow 15. Miał jedynie monitorować systemy wczesnego ostrzegania. Co ciekawe, dostał wytyczne, mówiące o tym, że jeśli tylko zauważy jakikolwiek sygnał mówiący o ataku ze strony USA, ma natychmiast odpowiedzieć pełnym zaangażowaniem i dać rozkaz wystrzelenia atomówek w drugą stronę. Było to raczej logiczne, gdyby nie stała się wtedy taka jedna dziwna rzecz. Mianowicie podczas gdy Staszek siedział sobie w tym centrum, jakieś 4 minuty po północy, jeden z ruskich komputerków wykrył, że na Związek Radziecki leci amerykański pocisk nuklearny. Na szczęście nie siedział tam jakiś furiat, tylko Pietrow, który skumał, że coś jest nie tak, bo jaki debil wysłałby jeden pojedynczy pocisk. Mina mu jednak zrzędła, gdy na radarze pojawiły się kolejne 4 atomówki. Wtedy musiał dokonać wyboru. Mógł przekazać tą informację swojemu zwierzchnikowi, który raczej by się nie wahał i prędko kazał wystrzelić radziecki arsenał, lub nie potwierdzić ataku, zwalając to na błąd systemu. Na szczęście wybrał tą drugą opcję i nie wystrzelono żadnego pocisku zwrotnego. Jak się okazało, cała ta sytuacja miała miejsce właśnie przez awarię komputera, a raczej jego idiotycznie sklecony system. Ach, ta radziecka myśl technologiczna. Jak się to skończyło dla naszego bohatera?
Rusków nie interesowało, że prawdopodobnie uratował świat. Obchodziło ich to, że złamał rozkazy dowództwa. Został on na początku intensywnie przesłuchany, a potem wywalony z służby na zbity ryj. Dopiero w 1997 roku świat dowiedział się o jego czynie. Co prawda otrzymał on sporo nagród, ale nie przełożyło się to zbytnio na słabe warunki, w jakich żył. Umarł w wieku 77 lat w 2017 roku.